Nowe koszulki FC Bayern München na Ligę Mistrzów na sezon 2025/2026 są piękne. W sumie jak każda koszulka tak zwana third z Adidasa, bo Adidas robi piękne koszulki. Tutaj widzicie stary herb Bayernu, oczywiście stare logo Adidasa. Nie ma kołnierzyka w tym sezonie. W tym sezonie mamy ciemny kolor, wstawki zielone, wstawki czerwone. No ja mam Aleksa Pawlowicza, zarąbisty zawodnik. Ostatnie lata Bayern ma tak, że trzecia koszulka jest najładniejsza, później druga, a domowa no nie jest najładniejsza, no nawet bym powiedział średnia. No ale Adidas robi tak, że swoje koszulki na Ligę Mistrzów ma przepiękne. Czy to w Bayernie, czy to w Realu, czy to w United, czy w Juventusie, czy w innych klubach, które mają Adidas, no są to piękne koszulki. No i to trzeba przyznać, że Adidas ogólnie robi najlepsze ciuchy, najlepsze koszulki i Adidas Originals to jest po prostu konkret. Dajcie znać, czy ta koszulka Wam się podoba, czy podoba Wam się bardziej na przykład niż, o, tutaj szczególiki na skarpetce, czy podoba Wam się bardziej niż ta koszulka z tamtego sezonu, czy ta jasna jest ładniejsza, czy ta nowa z tego sezonu, ta ciemna. No ja mam swojego tipa i dajcie znać, która uważacie, że mi się bardziej podoba. No ja zapraszam serdecznie do Kuszborka. No i tutaj zmiana. No to też jest koszulka z Ligi Mistrzów sprzed 3 sezonów. Pozdro i dajcie znać.